Rayman to jedna z moich najbardziej ukochanych marek, jedna z najważniejszych gier mojego dzieciństwa i nie zliczę, ile razy przechodziłem Raymana dwa i Raymana trzy w całej mojej historii.
Zagrajnik T V.
To są gry, do których wracam regularnie, co najmniej raz na kilka lat i za każdym razem bawię się równie dobrze jak wtedy, kiedy byłem małym szczylem i pamiętam, jak odpalałem każdą z tych gier na moich wówczas starych pecetach. W Raymana dwa grałem nawet w rozdzielczości czterysta na trzysta pikseli, więc to był naprawdę dramat w tamtych czasach, ale to nieważne, bawiłem się cudownie i tak samo dobrze bawię się dzisiaj. Serio, za każdym razem, kiedy włączam dowolną z tych gier, to mam pewność, że będę bawił się rewelacyjnie. Nigdy mnie one jeszcze nie zawiodły, nawet na takiej płaszczyźnie jak oprawa. Wiecie, postęp techniczny nieustannie idzie do przodu, gry z roku na rok wyglądają coraz lepiej, a tak Rayman dwa, jak i Rayman trzy ciągle wyglądają świetnie, ciągle się bronią, ciągle tchną tym baśniowym klimatem i ciągle, mam wrażenie, nie postarzały się jakoś drastycznie, a jeżeli już, to postarzały się z ogromną godnością. Tutaj w szczególności myślę, Rayman trzy broni się niesamowicie dobrze i to dowodzi temu, jak w tamtych czasach, tych zaledwie kilka lat różnicy między dwójką a trójką, wiązało się z ogromnym skokiem w grafice. Jednak to, że oprawa Raymana trzy jest nieco lepsza, co nie powinno dziwić, bo w końcu jest to gra nieco nowsza, bynajmniej nie oznacza, że jasne jest dla mnie, która z tych dwóch gier jest lepsza. Wielokrotnie już o tym mówiłem, że na szczęście nie muszę dokonywać wyboru, ale gdybym koniecznie musiał wybrać jedną z tych dwóch, tę, którą kocham bardziej, to to byłoby to szalenie trudne i dzisiaj w tym filmie odmawiam. Odmawiam podejmowania tak trudnej decyzji, ale jest na kanale film, w którym starałem się ten temat roztrząsnąć. Sam przed sobą odpowiedzieć, którą z tych gier bym wybrał, gdybym koniecznie musiał. W każdym razie Rayman jako marka ma już trzydzieści lat. To trzydzieści lat temu ukazała się część pierwsza, ta, którą także ogromnie szanuję, bo w końcu ona dała początek całej tej pięknej historii, ale której tak się składa akurat nie darzę wielkim sentymentem. Pewnie dlatego, że nie jest to akurat moja gra dzieciństwa. No a skoro tak, skoro trzydzieści lat, skoro taka wielka, duża, okrągła rocznica, no to pewnie wydarzyło się sporo związanych z tym rzeczy. Tak się składa, że jeżeli chodzi o oficjalne konto Raymana, to prowadzone przez Ubisoft, no to nie wydarzyło się zbyt wiele. Owszem, sam fakt, że w ogóle pojawiło się tam cokolwiek, że w ogóle był tam jakiś post, że w ogóle były jakieś aktywności związane z celebrowaniem tej rocznicy, to już jest coś. Chociaż szczerze mówiąc miałem nadzieję i pewnie nie tylko ja, że jednak Ubisoft w związku z tym, że już jakiś czas temu wyciekły informacje, że trwają prace nad jakimś projektem związanym z Raymanem, to właśnie przy tej okazji powie nam coś więcej, uchyli rąbka tajemnicy i dowiemy się, czym tak naprawdę jest ten tajemniczy projekt. No niestety, nie tym razem, musimy jeszcze uzbroić się w cierpliwość i mieć nadzieję, że w końcu doczekamy tych wieści, ale słuchajcie, nie ma co narzekać, ponieważ to, czego nie zrobił Ubisoft, zrobili sami fani, zniecierpliwieni. I to właśnie od społeczności fanów z okazji tej okrągłej rocznicy popłynęło do nas mnóstwo niesamowitych i niesamowicie gorących wieści. Być może wiecie, a być może nie, ale społeczność skupiona wokół Raymana już od wielu, wielu lat jest społecznością niezwykle płodną, niezwykle zaangażowaną i taką, która tworzy dużo fajnych projektów. Takich i podobnych projektów, w tym także takich, których niestety nie udało się sfinalizować, na przestrzeni lat było sporo, ale mam wrażenie, że tak dużego i tak doniosłego jak tego, o którym będę mówił dzisiaj, jeszcze nie było. Zanim jednak do niego przejdę, jeszcze dosłownie parę słów o innym projekcie, który także próbuje odtworzyć bardzo ważną rzecz związaną z Raymanem. Mianowicie znalazła się grupka zapaleńców, która postanowiła Wykorzystać resztki kodu źródłowego, który jakiś czas temu wyciekł do sieci, kodu źródłowego Raymana cztery, tego pierwotnego Raymana cztery, który miał być związany z kurlikami, a który potem zamienił się w tę gierkę imprezową, przez którą no wiele osób do dzisiaj kurlików nie znosi. No ale pierwotnie miała to być po prostu normalna platformówka. Był nawet zwiastun, były wielkie oczekiwania. Ja byłem jedną z tych osób, która swego czasu miała nadzieję, że ta gra pojawi się już niedługo i będzie co najmniej równie dobra co trójka. No więc ta grupka zapaleńców próbuje z tych pozostałych resztek kodu odtworzyć to, co mogło być Raymanem cztery. Pokazali nawet ostatnio całkiem spory zwiastun gameplayowy i w mojej opinii wygląda to obiecująco. Jest to na pewno projekt, który jest obarczony dużym ryzykiem. Wiecie, odbudowywanie gry z fragmentów kodu, które są niekompletne, które nie są w żaden sposób wyczyszczone, które są często błędne, to naprawdę jest duże wyzwanie. W związku z tym jestem przekonany, że ta grupka fanów ma przed sobą dużo, dużo roboty, ale trzymam za nich mocno kciuki, bo to, co pokazali dotychczas, no, wygląda obiecująco. Za inną grupę fanów jednak chyba kciuków trzymać nie musimy, bo i tak radzą sobie, jak widać, doskonale i właśnie to będzie tematem dzisiejszego odcinka. To mianowicie jak zapowiada się i jak już wygląda odnowiony przez fanów Rayman dwa z podtytułem Redreamed. Oto bowiem grupa fanów pod szyldem New Dawn Games od dłuższego już czasu dłubie nad odnowieniem, nad remake'iem Raymana dwa i trzeba przyznać, że idzie im to naprawdę nieźle. W przeciwieństwie jednak do większości tego typu projektów, no właśnie, dostaliśmy grywalne demo. Demo, które można w każdej chwili łatwo i za darmo pobrać sobie ze strony projektu i demo, które faktycznie działa. Demo, które jest kompletnym i kompetentnym fragmentem gry, które ma jasny początek i koniec, które nie wysypuje się, które pozbawione jest większych błędów i które daje nam obraz tego, czego możemy się spodziewać od pełnej gry. Demo, do którego rzecz jasna link macie w opisie tego filmu. W każdym razie ja już to demo skończyłem, no i dzisiaj chciałbym się z wami podzielić moimi wrażeniami na ten temat, a są one naprawdę, naprawdę pozytywne. Przede wszystkim, jak mówią sami twórcy, projekt Rayman dwa Redreamed nie jest po prostu remasterem. Nie jest po prostu remasterem, ani nie jest też remake'iem, który ma za cel ukazać nam wszystko to, co znamy z oryginału w nowych szatach. Nie, to jest coś więcej, ponieważ twórcy, poza tym, że chcą oddać każdą ikoniczną miejscówkę, postać i mechanikę znaną z oryginału, to chcą uzupełnić to wszystko, co znamy, o mnóstwo nowych rzeczy. I już na przykładzie tego demka widzimy, w jakim to kierunku może iść i że jest to dobry kierunek. Bo tak, rzeczywiście od samego początku rzuceni jesteśmy do tych etapów, które doskonale znamy. Na pierwszy rzut oka możemy stwierdzić, to jest to miejsce, gdzie byliśmy już wiele lat temu i czuć jego klimat. Wiemy, gdzie iść, dobrze znamy te ścieżki i jeżeli tylko kierujemy się do głównego celu, to raczej nie będziemy zaskoczeni. No może poza tym, jak dobrze to wszystko wygląda, ale do tego jeszcze przejdę. Natomiast jeżeli tylko zdecydujemy się zejść gdzieś kawałek w bok, od razu ujawniają się pewne małe boczne ścieżki, pewne małe boczne sekrety, mnóstwo drobiazgów, których wcześniej nie było, a które powodują, że teraz te etapy są jeszcze bardziej kompletne i jeszcze bardziej żywe. To jedna rzecz, że warto myszkować, żeby znaleźć jakieś sekrety, ale drugą fajną rzeczą jest to, że etapy znane z oryginału i podzielone wcześniej w ramach jednego świata łączą się teraz w jeden duży. I rzecz jasna w tych miejscach, które łączą poszczególne poziomy, a gdzie kiedyś był po prostu ekran ładowania, także mamy nowe lokacje, gdzie są nowe wyzwania i nowe ładne widoczki. A także rzecz jasna sekrety i znajdźki do zebrania. I chociaż czasami miałem takie poczucie, że te części etapów, które są dodane przez twórców pomiędzy oryginalnymi, troszkę od klasyków odstają, czuć czasami, że jest to może nieco zbyt rozciągnięte, ale szczerze mówiąc ja osobiście Nie mam z tym problemu, bo przecież nie jest tak, że coś się dzieje tym oryginalnym grom. Jeżeli mam ochotę zagrać sobie bez tych sztucznych, powiedzmy, wydłużaczy, to w każdej chwili mogę sobie tego oryginalnego Raymana dwa odpalić, więc dla mnie im więcej zawartości, nawet jeżeli nieco słabszej od oryginału, tym lepiej. No ale czymże byłyby lokacje, gdyby sam Rayman nie był tak fajny i tak miły w sterowaniu jak w oryginale? I tutaj od razu śpieszę z świetną wiadomością, że póki co motoryka Raymana jest na naprawdę wysokim poziomie. Nie jest to jeszcze to, co znamy z Raymana dwa albo Raymana trzy, ale naprawdę niewiele brakuje, zwłaszcza jak podkreślę to i będę mówił to pewnie jeszcze wielokrotnie, zwłaszcza jak na fanowski projekt. Już teraz steruje się Raymanem fantastycznie, zwłaszcza że to sterowanie zostało dopasowane do dzisiejszych czasów i tak na przykład mamy tutaj w pełni zaimplementowaną obsługę myszki, chociaż twórcy zarzekają się, że także na premierę całości tego remake'u będzie dostępna możliwość sterowania za pomocą pada, ale póki co to sterowanie myszką jest naprawdę wygodne. Rayman może nie jest jeszcze tak doskonale lekki, jak znamy to z oryginału, ale naprawdę jestem przekonany, niewiele brakuje. Jestem także przekonany, że twórcy jeszcze będą nad tym aspektem pracować. Póki co jednak jest dobrze i samo skakanie z platformy na platformę, unikanie przeszkód i walka w tej formie, jaką dostaliśmy, jest naprawdę okej. No właśnie, jeżeli chodzi o sterowanie, to chyba największa zmiana zaszła w walce, bo teraz blokujemy się na celu i zaczynamy chodzić bokiem do niego, przytrzymując prawy przycisk myszy i to jest okej. Ale druga ważniejsza sprawa jest taka, że robopiraci są obecnie znacznie bardziej wymagającymi przeciwnikami. Mają więcej punktów życia, trzeba w nich ładować więcej lumów, ale też przede wszystkim, co najważniejsze, są sprytniejsi. Poprzez swoje niezbyt oczywiste animacje potrafią nas zmylić, gdzie będzie kolejny strzał i zdarza się, że myślimy, że go unikniemy, a właśnie wskakujemy w pocisk. I to jest spoko, trzeba naprawdę bardziej skupić się podczas walki, a ta po prostu daje jeszcze większą satysfakcję. Tak więc projekt etapu spoko, walka spoko, grafika, no taka jak widzicie, w mojej opinii naprawdę ładna. Jeszcze być może nieco surowa, jeszcze być może pozbawiona czasami efektów cząsteczkowych i takiego pewnego wygładzenia, ale generalnie robi świetne wrażenie. Jak widzicie, Rayman, wszystkie inne postacie, wszystkie obiekty, wszystko jest niesamowicie plastyczne, obłe i po prostu ładne. I serio jestem przekonany, że niewiele brakuje, żeby ocenić to nie jako fanowską robotę, a pełnoprawną grę stworzoną przez studio. Bo już w chwili obecnej, a przecież jest to dopiero demo, więc pewnie jakaś pre-alfa albo alfa, grafika wygląda świetnie, działa bardzo dobrze i zachwyca różnymi małymi smaczkami. Jak na przykład to, jak dobrze wygląda oświetlenie. Ale skoro mowa o oprawie, to jest jednakowoż jedna rzecz, która nie przypadła mi do gustu. Mianowicie fakt, że twórcy odeszli od oryginalnej muzyki i zastąpili te, w mojej opinii, legendarne, absolutnie kultowe kawałki jakimś takim pląkaniem zupełnie bez wyrazu. Serio, jestem przekonany, że ogromną częścią genotypu Raymana dwa i niesamowicie ważnym elementem magii tych oryginalnych gier była muzyka. Muzyka absolutnie doskonała i decyzja o tym, żeby odejść od tej muzyki, żeby stworzyć własną kompozycję, w mojej opinii jest nietrafiona. Jeżeli twórcy faktycznie chcą oddać klimat oryginału, to jestem przekonany, że powrót do oryginalnej muzyki jest niezbędny. I na ten moment nie udało mi się jeszcze znaleźć informacji, czy zastąpienie muzyki w demku wynika z tego, że dopiero trwają prace nad pełnymi kompozycjami. Być może twórcy mają w planie w pełni zremasterować albo też nagrać od nowa kawałki z oryginału, czy też może faktycznie muzyka ma być inna. Ale jeżeli tak, no to jestem przekonany, że to właśnie będę uznawał za największą wadę tego remake'u.
Oczywiście rozumiem twórców, że tak jak chcą tchnąć nowego ducha w etapy, tak jak chcą odnowić wiele innych elementów tej gry, tak być może mają i ambicje, by włożyć coś od siebie do płaszczyzny muzycznej. Rozumiem to, ale w mojej opinii lepszą decyzją byłoby chyba dogranie zupełnie nowych kawałków i włożenie ich w te miejsca, które także są zupełnie nowe, ponieważ twórcy mają w planie dodać naprawdę sporo pomiędzy tym, czego znamy, w tym także chcą rozbudować fabułę o większy kontekst, niż zastępować w tych kultowych miejscach, tych tak dobrze znanych miejscówkach, kawałki, które budowały klimat tych miejsc zupełnie innymi. Jeżeli musiałbym się też do czegoś przyczepić, to uważam, że na ten moment odstają od całości arty, które zostały stworzone na potrzeby cutscenek. Ogromnie doceniam fakt, że twórcy nie poszli na łatwiznę i nie stworzyli tych artów za pomocą sztucznej inteligencji, to widać, to jest świetne, ale jednocześnie w mojej opinii Rayman i inne postacie wyglądają na nich dużo słabiej od tego, co widzimy w grze. Dużo słabiej od modeli trzy D. Niewykluczone, że są to dopiero arty robocze, które będą jeszcze wyczyszczone, dopieszczone albo kompletnie zmienione w oryginale, albo też w tych miejscach będzie po prostu cutscenka na silniku gry, a nie arty, ale na ten moment uważam, warto byłoby nad nimi popracować. Tak więc jeżeli chodzi o demo na ten moment, to dostaliśmy od twórców dobrze ponad pół godziny kontentu, czyli jeden naprawdę duży etap, właściwie cały świat oryginału, na który złożyło się pierwotnie kilka podzielonych etapów, plus jeden maluteńki etapik zwany tutaj torem przeszkód, który wygląda jak coś, na czym twórcy być może prototypowali, ponieważ przechodzi się go dosłownie no, w minutkę. Tak czy owak uważam, że na ten moment demko robi olbrzymie wrażenie i jestem zaskoczony tym, jak dużo jest w nim kontentu. Szczerze mówiąc, spodziewałem się, że po pięciu minutach go przejdę i tyle, to będzie koniec, a tymczasem okazało się, że to jest coś znacznie więcej niż demko techniczne. To jest faktyczne demko gry, które zajawia, w jakim kierunku pójdzie ten remake i w mojej opinii jest to kierunek naprawdę dobry. Ale poczytałem także o tym, jakie plany mają twórcy i wygląda na to, że będzie jeszcze lepiej niż możemy się spodziewać po tym demku. Przede wszystkim twórcy planują zebrać wszystkie najlepsze elementy ze wszystkich wydań Raymana dwa, a tych, jak wiemy, było znacznie więcej niż jedno, bo było wydanie na Dreamcasta, na PlayStation jeden, było wydanie na P C i na PlayStation dwa i wszystkie one różniły się od siebie na wielu różnych płaszczyznach. Tym, czy był dubbing, czy go nie było, tym, jak wyglądał hub, tym, czy były pewne dodatkowe etapy, czy nie. Twórcy na ten moment zapowiadają, że chcą połączyć wszystkie najlepsze elementy ze wszystkich części. A jeżeli chodzi o hub, to ma być to coś zupełnie nowego, ale jak twórcy narzekają, na pewno nam się to spodoba. Cóż, na ten moment po ograniu demka jestem w stanie w to uwierzyć, bo demko podoba mi się ogromnie. I serio, robi ono niesamowicie dobre wrażenie jak na fanowski projekt, ale szczerze mówiąc niewiele brakuje, żeby powiedzieć, że po prostu robi dobre wrażenie. Bo chociaż odpowiedzialny za Raymana dwa Redreamed zespół to wolontariusze, ludzie, którzy robią to zupełnie za darmo, pewnie gdzieś w wolnych chwilach, mając normalną pracę i swoje normalne życiowe obowiązki, to jednak być może miłość do Raymana, być może fakt, jak są zdyscyplinowani, być może fakt, jak ogromny mają talent, powoduje, że dzieło ich pracy na ten moment wcale znacząco nie odbiega od pełnoprawnych projektów robionych przez wielkie, opłacane przez wydawców studia. Szczerze, w mojej opinii najlepszym, co mogłoby się stać, to gdyby Ubisoft odezwał się do tej grupy i Dał im finansowanie, stworzył z nich faktyczne studio, które dzięki swojej pasji i talentowi dałoby nam naprawdę oficjalnego, najlepszego z możliwych remake'a Raymana dwa. To być może jest fikcja, to być może się nie pojawia, ale jestem przekonany, że nawet bez tego i tak twórcy dzięki swojej pasji dadzą nam świetną grę i trzymam za nich ogromnie kciuki, a wam wszystkim polecam pobrać sobie demko z opisu i na własnej skórze przekonać się, jak wygląda fanowskie wyobrażenie remake'a Raymana dwa. Wyobrażenie, które mam nadzieję w końcu przeistoczy się w faktyczną, pełnoprawną grę. Czego życzę wam i w równym stopniu sobie. Bo uwielbiam Raymana i serio ogromnie cieszy mnie, że mimo tego, jak ta marka jest zapomniana od wielu, wielu lat, ciągle jest tak dużo osób, które darzą ją tak wielkim sentymentem. No, to dajcie znać, co wy myślicie o tym fanowskim projekcie, a jeżeli podobał wam się ten film, to koniecznie zostawcie suba i łapkę w górę. A tymczasem żegnam się z wami, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!